Uuu, mogę iść w kilka różnych miejsc. Nie mam pojęcia, co ze sobą zrobić. Dobra, chodźmy tutaj. To wygląda jak fajne i przyjemne miejsce. Ćwiczą strzelanie, spoko. Idealnie się wpakowałam. Dobra, ja bym zapisała grę. Tak na zaś. A nie. Gra mi się zapisuje, tylko mam coś takiego jak zapisz i wyjdź. Okej. Grubemu chcemy psuć chyba. Nie. Cholera. Nie wiem tylko, czy mam wkurzyć małego, czy grubego. Może grubego? Yep. Wkurzmy grubego. To chyba da nam więcej. Wybaczcie, jestem skupiona teraz. <laughs> Fuck. <laughs> Dobra, musi trafić 3 razy. Temu nie mogę pozwolić trafić ani razu, prawda? <laughs> Auć. To było szybkie zaśnięcie. Okej. Przyda mi się pewnie jego pancerz. Tego mojego. Tak myślę.
Znaczy, ty nie chcesz tego schować do torby, tylko założyć na siebie. Może muszę zacząć od czegoś innego w sumie. Zobaczymy. To jest ryzykowne to, co tu robię, co? Dobrze, dobrze. Hełm też mi się przyda. Uważaj! Ups. Okej. Tak, dokładnie tak, moja droga. To była idealna reakcja facepalm. Zeskocz tutaj. To jest jedyna droga wyjścia, skoro nie umiesz zejść po drabinie. Czy dojdziemy tu? Chyba tak. Nie. Chwila, chwila. Podmienimy mu oparcie? Poduszeczkę? Jezu, ja bym tak bardzo się obudziła, jakby mi ktoś tak zrobił. Dobra. Zakładaj? Czemu nie rozumiesz, że musisz to założyć na siebie? Tak jak ten. Nie wiem. Nie wiem, co jest nie tak. Czemu nie chcę? Okej. Czy to coś zmienia? Poza tym, że hełm jest rozgrzany. Nie ma tu kolesia. Masz rękawiczki, więc może je załóż? Użyj do tego? O!
No dobra, chyba nie jestem w stanie na razie tego... Ach, czemu nie? No dobra, zostawmy to. Strój by mi się przydał do poruszania się po... To zebra! Wsadzę wam widły w pupę. Może tak być? Będzie wam się to podobało? No ja myślę, że nie. Dzień dobry. Co to? Smocze łuski. Po co mi smocze łuski? Może do czegoś się przydadzą. Nie zrobisz nic na razie z tym koniem. No dobrze. Ale może te smocze łuski będą potrzebne do czegoś. Zobaczymy. Rozczula mnie to, że to jest zebra. Okej, jest to wielka brama. I tyle. I nic więcej nie jestem w stanie z nią zrobić. Czy mogę podejść tu? Ej. O nie, czy to jest wróżka matka chrzestna? Why? Zeżresz mnie. Oczywiście, że tak. Totalnie. To a propos tych reptilian kryjących się wśród ludzi, tak? Tak to było? Reptilianie? Okej. Czy ja mogę coś tu zrobić więcej? Przywalić ci w japę czymś? Nie. Mogę sobie tylko pójść. Ha! I tak mnie zeżresz! O ty! Może mi się uda czymś obronić.
Nie, to nie działa. Fuck. A! <laughs> O ty! Fałszywe nadzieje. Podobała mi się mina reptilianina. O Jezu. To wygląda jak facet przebrany za wróżkę, ale niech wam będzie. Okej. Czymś będę mogła się obronić, ale jeszcze tego nie mam. Wow! Jest aktualnie sporo wejść, do których ja mogę wejść. No cześć. Ten kurczak jest najlepszy. Cały czas jest najlepszy, mimo że stracił swoje kuprowe łódko. To mi się może przydać na reptilianina. Nie, nie przejdziesz. Za wąska spódnisia. Połaskocz go. Stopy? Totalnie. Poproszę kubisio, poproszę rzeczy. Nie, nie mogę założyć tych butów. Cholera by to wzięła. Co to? To wygląda jak zło. Były to tylko myszy. Cześć, myszko. Siemano. Tu będzie ich wybiegać więcej. Okej, one mi nie pozwolą dotrzeć nigdzie. Nie wiem, czy chcę tym dzwonić. Przydałby mi się kot, prawda? Czy coś. No dobra. Ta marchewka będzie mi potrzebna. Pewnie dla zebry. Tak myślę. Taka jest moja teoria. Pieprz może mi się przydać na tego cholernego reptylianina, ale popatrzmy jeszcze, co my tu mamy. O! O nie! Naprawiasz ptaszka.
Uuu, to jest coś, co mi się może przydać. Kawałek większego obrazka. Hej, dzięki. Kitu! Ono ma groźną minę. Jakie to urocze. Kitu! Czemu nie, Kitu? Musisz mi złapać myszy. Czy tu jest coś ciekawego? O nie! Czy on mi podziękował za to? Nie wiem, czy to była radość, czy co. Ojej. O, o. Robię raban. Czy ja chcę już robić raban? Nie mam brakującego elementu jeszcze. Nie mam. Nie mam. A co mi to da? Nie wiem, po co to robię. Czy było zabawnie? Tak. Po to tylko? Wcale nie jest śmiesznie. Dobra, robimy dalej raban, nie? Czy ty idziesz po kota? Ty idziesz po kota. Ty totalnie idziesz po kota. Mam nadzieję, że ta beczka nie była pełna, bo zwątpię. Robisz więcej rabanu. Auć. Czy mi się uda gdzieś schować? Tu na przykład. Jak ty sprawdzasz rzeczy? Totalnie. On chce grać tylko w karty. Dobra, czy tu coś znajdę? Czy mogę się tu tylko schować? Mogę porobić więcej rabanu? Chyba nic więcej nie ma. Przegoniłam kota. Nic nie znalazłam. Hej! Więcej rabanu! Ja chcę to jeszcze raz, proszę. O, nie zrobi mi już animacji z tym mieczem. O, to było takie cudowne.
To się rozpada. To smutne. O, miałaś taką srogą minę, myślałam, że to broń dla ciebie. Nie widzę tu nic lżejszego. Szczerze. Chyba że chcesz halabardę. Dobrze. Nie ma to nie ma. Idziemy dalej. Nie wiem, co osiągnęłam. Wygoniłam kota. <laughs> O, takie urocze. Co to za miejsce? Szwalnia. Spoko. Coś tu mamy fajnego. Teraz nie masz czasu na szycie. Na pewno. Trzeba pamiętać, że ja to tu mam. I ten plakat. O, może teraz do ciebie dotrze, co masz zrobić ze sobą. Nie. Muszę to tu zostawić. Okej. Widziałam te plakaty porozwieszane też w innych miejscach zamku. To jest miejsce na kolczugę i zbroję. Dobra. Mamy rękawice. I mamy buty. Jak ja mam donieść tu resztę? To jest dobre pytanie. Ukujesz się wrzecionem i zaśniesz? Serio? Masz silną wolę. Chociaż w sumie to nie jest wyczyn. Nie ukłuć się. Chociaż nie, powiem wam tak. Dla mnie to jest wyczyn. Ja bym po prostu tylko podeszła do tej maszyny i bym się ukuła. Totalnie by tak było. No dobra. Wiem, skąd mam wziąć resztę rzeczy, tylko nie wiem jak. Co ci siku? O hej.
A, będę musiała się przebrać, żeby zdobyć klucze tutaj, bo tak to ja nic nie zrobię, prawda? Mogę mu zrobić psi-psi, to się pościa po nogach. Ale to nie działa. Psi, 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 psi. Moja mama mnie tego nauczyła, że kiedy potrzebujesz się wysikać i nie możesz, to robisz sobie psi-psi. Czy ktoś z was też to zna? Czy tylko moi rodzice byli tacy dziwni? O! Część mapy! Jej. Ciekawe, po co mi to? To smoła. Weź ją do kubeczka. Kubeczkiem, nie ręką. A. Kubeczek ci się roztopił, dobra. Teraz widzę. O nie, ty w to wpadłaś. Dobra. Spoko. Tu? Nope. To mi potrzebne klucze. Mogę wyjść tutaj? Tu ciekawe. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ale spróbujmy. Okej. To kot. Uuu. Umrę, zanim to zdobędę, prawda? A może nie? A może i tak. A może i nie. <laughs> Dobra. Cofamy się, cofamy. No nie mów, że teraz tam nie wleziesz.
A, poczekaj, a może tu przeskoczysz? Nie. Czekaj, wysuń się. A, widzę teraz, że koto reaguje. Koto, koto. Może to będzie trochę inaczej. Jestem w stanie się wrócić? Czy nie? No nie. Czy ja tak totalnie utknęłam? O! Dzień dobry, kotło. Uciekłeś z moją rzeczą. Ale może teraz uda mi się wrócić. Brawo, kocie. Jesteś dzielny. Czy możesz zeżreć dla mnie te szczury w spiżarce? Dobra, czy ja mogę zebrać... Nie, te jagody nie są mi do niczego potrzebne. Naprawdę zrobimy... Ale nie. To nie był dobry pomysł. Okej. O Jezu, jak ja mam teraz wrócić? Mam nadzieję, że mam to, co mi się może przydać do powrotu. Okej. Dobra, jak ja mam cię powstrzymać w takim razie?
Czy jak mamy się kłócić tyle czasu, w sensie ganiać? O, tak! Dzięki, Kicia. Dzień dobry. Zeżresz mi szczura? Może. Może tak, może nie, może nie mam swojej peleryny niewidki. No to nie. Czy Kicia jest tu na zewnątrz? Nie chcesz tam wyjść? To nie. <laughs> Ona tylko tak bez emocji kręci głową.